Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kochanej serii Zagrajmy w Minecraft. W tym odcinku będziemy kontynuować nasze ostatnie plany, w których robiliśmy sadzawki, także chyba będziemy z tym kontynuować. To jednak nie wiem, co z tym zrobię, bo jak na razie mi to nie pasuje, to to po prostu zdeptam, tak jak pójdzie. O. I sobie zrobimy to z tym samym stylu. O, i teraz jest gitara. No, jest taka jedna mała sadzawka po tej stronie. I sobie tutaj horyzontalnie mogę walnąć kolejną sadzawkę. Tutaj wszystko znika powoli. To ja sobie ten las wykarczuję swoją siekierą szybkość 3000. Możesz pre-order today za jedyne 12 tysięcy złotych. Kupuj teraz. Ma ray trace'owane jest wszystko. <laughs> Dobra, nie, koniec żartów. No. Po prostu koniec żartów. Kropka. Nie ma puenty. Koniec żartów. No. O, mam pełny ekwipunek, to sobie posadzimy te kwiatuszki tutaj, o. Raz, dwa, trzy. I pozbieram patyki. Wiadomo, patyki to pieniądze, patyki to złoto. Ile mam tego? Dwa. A, to już wyrzucę, to zrobię sobie nowe. No tak, ogarnąłem ostatni odcinek. Dźwięk jest sensowny, balans, podkręciłem trochę głośność gry, także powinno być lepiej. Mam nadzieję, że nie będzie zagłuszał. No tak. Czemu to jest mokre? Przecież tu wody nie ma. Dobra, ja muszę ten ekwipunek naprawdę opróżnić, bo nic nie mogę podnieść, tak szkoda mi tych sadzonych wszystkiego. Marchewek mam za dużo. No, jest ogólnie spokojny odcinek, ja to podniosę, wyrzucę tam dalej. Nie macie. Nie macie. Kto pamięta, ten wie. No w sumie nikt nie pamięta, co znaczyło nie macie. Co to znaczyło. Z czym to się kojarzyło. Ile to było warte. A teraz potrzebuję tych. Pyk, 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 parkurzysta. Potrzebuję kamienia. Muszę lecieć do domu po kamień. Niestety, muszę lecieć do domu po kamień. No. W ostatnim odcinku chyba nie mówiłem o niczym takim specjalnym. Żelazu. Także nie wiem, na czym kontynuować, nie wiem, co robić. O, właśnie nagrywam te dwa odcinki właśnie pod rząd. Ale zmieniłem ten odcinek może jakościowo słabiej wyglądać, ponieważ właśnie a ostatni odcinek wyszedł 13 gigabajtów. Tak jak normalnie wychodziło 6 gigabajtów, tak ostatni wyszedł 16.
13, sorry, 13. Przejęzyczyłem się. Skrót myślowy, bo w końcu 13 słychać jak 16. Tak samo język lata. I teraz zrobimy to tak bardzo specjalnym ruchem, w którym zrobimy tak, żeby było. O, takie sadzawki kwadratowe, niekwadratowe będzie. To wszystko tak ładnie będzie wyglądać po lewej i po prawej stronie. I teraz potrzebuję tutaj, właśnie nie wiem, jak to zrobić. Ojoj. A jak zrobię tak, to to będzie symetrycznie. O. Teraz dajcie mi ten, napełnijcie mi ten wiaderko. Co? Wiadro. To mi się wydaje, że... O, wziąłem jednak wodę, ale to mi się wydaje, że to jest zgliczowane. Nie. Po prostu dźwięku nie było, nie wiem dlaczego. O, i teraz mogę sobie zrobić w ten sposób. O. I tutaj zrobić kolejne. Powiedz, że to ma środek, tu jest dwa. Nie, to nie ma środka. Albo i ma? Nie wiem, nie znam się. Dobra, nieważne. Zrobię tak, jak leci. Żebym widział to wizualnie, sobie ten wywizualizował, jak ma to wyglądać. No i ma środek przecież. Co ja mówiłem, że nie ma? Nie umiem liczyć. No. Pyk. Woda. Teraz potrzebuję tych, ja w craftingu latam tam, w te z powrotem. Ja właśnie pamiętam te sadzawki, moje ten... Moja babcia miała właśnie ten, takie sadzawki, tak to fajnie wyglądało. Fajnie się chodziło, patrzyło się na roślinki. No, za moich czasów dużo się nie robiło, patrzyło się na roślinki, ale fajne czasy były. Fajnie teraz powspominać, tak, no, powspominać. A ja bym to teraz poszerzył, to są dwa, tu są dwa. To bym zrobił kolejny. No. A, no. Mam nadzieję, że nie słychać niczego tam w tle, bo właśnie to odgłuszanie jest, ten mikrofon jest taki fajny i to odgłuszanie teraz działa tak fajnie, że to jest różnica między niebem a ziemią. Tutaj ziemniory, więcej ziemniorów, tak, to będzie grządka ziemniorów. Tutaj dlatego kostki wziąłem, żeby pośpieszyć te ziemniory szybciej. Rośnijcie, wio, potrzeba mi ziemniorów. Więcej ziemniorów. Ten mi jakiś nie wyszedł. Tu. O, klik, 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 klik. Plantacja ziemniorów. Moje ziemniorki. Muzyczka gra. Ja sobie właśnie tak się dziwiłem, że dlaczego mi muzyka nie gra. A to ja sobie po prostu wyłączyłem. <laughs> Ups, zdarza się. No, bo chyba kiedyś tam właśnie słuchałem swojej muzyki do grania i ten...
No i właśnie, to sobie musiałem to łączyć. No, nieważne. Miałem dość fajnie, dzięki za rady. Takie też chyba bardziej personalne rady miałem od różnych takich ludzisków i mówili, ej, dodaj swoją muzykę tam jakąś fajną w tle, a ja, ty, patrz, ja to robię to tak, jak ja to za dziecka oglądałem, tak? Ja to robię dla siebie, to żeby ja miał pamięć i robię to z tego, co ja pamiętam, co było dobre, to także kiedyś się nagrywało. Minecraft Beta i co? I była tylko gra. Byłeś ty, gra i gościu, który gadał do gry. I siedziałeś w bibliotece publicznej i oglądałeś. Tak było. A przynajmniej dla mnie. Ja uwielbiałem te czasy. Siedziałem na tej bibliotece publicznej i oglądałem Minecrafta, najnowszy odcinek po szkole sobie, godzina 16, 16:40 chyba jeszcze w gimnazjum. Nie, nie jestem pewny. Nie, niemożliwe, żebym był w gimnazjum. No. I ten. Tak, przychodziłem sobie do mojej biblioteki publicznej. Taka fajna pani pracowała tam, jak ja za nią tęsknię. Chciałbym, no ten, jak na razie nie będę miał okazji, bo teraz są ten, ogólnie wszystko zabronione jest. Pani poszła na chyba na, jak to się nazywa? Ojej, zapomniałem, jak to się nazywa. Nie bezrobocie. <laughs> To kiedy się jest już starszym człowiekiem, już się nie musi pracować. Renta, tak do renta. Kto bierze rentę? <laughs> Ja naprawdę nie pamiętam. Jejcie, jaka czarna dziura teraz w głowie. Dobra, ogólnie te sadzawki są teraz zrobione. I a propos sadzawek. Wiem, sadzawki to są te zbiorniki wodne, wodniki zbiorne, tak jak ja to mówię, to są wodniki zbiorne. Nie mylcie się, to są wodniki zbiorne. Ja tak powiedziałem i ja to teraz mówię, tak i to jest koniec. No. To teraz sadzawki mówię. No. To mi się wydaje, że mam płotki, ale mi nie szkodzi robić więcej płotków. I tym razem, o, to jednak te lampioniki mogę zrobić w ten sposób. Jednak lampioniki będą ładniejsze. No. To teraz idę po te lampioniki zrobić. Nie wiem, chyba zgubiłem wątek. Albo po prostu normalnie au. Potknąłem się. <laughs> Ojej. No, nieważne. Chciałem teraz te lampy robić. Jak on się robi? L, A, L, A, M, P. I teraz zrozumiałem tak, że muszę być w craftingu i teraz mi się lampy. L, A, M, P. A. Co to jest to drugie? To małe kwadratowe.
Tak, to jest ten, a ja potrzebuję to drugie. Ty, gdzie to jest? To się robi z tych. Ale co do tego? Ojej, zapomniałem. Co to jest? Target. Target. O, to jest lanterna. To jest pochodnia i ten. Sobie zrobię 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Moje. O, to cię mogę już zamknąć. Oj, chyba za dużo zrobiłem. Nie, nie, nie zrobiłem za dużo. Nie mogłem. Wszystko jest... Oj, jednak za dużo. Wykalkulowałem prawie wszystko. 5. No to zrobię 10, tak ładnie parzyście wyszło. O, teraz to skoro tu jestem, to... O, jednak nie mam tych, to sobie tutaj zrobię w domu. Jak się robiło płotki w ten sposób, tak? Tak. Ja zawsze zapominam, jak się robi te płotki. Teraz, ojej, ojej, ja potrzebuję tego dosyć sporo. To sobie zrobimy od razu ten. Hurtowo kupię, o. I mam 27. Pyk. Zrobione wszystko. Ale mi dzisiaj idzie ten komentarzowanie, wszystko, bo po prostu się chce. Nie nagrywało się tak naprawdę. Ostatni odcinek był 2 tygodnie temu. I to jest wstyd. Przecież ja miałem codziennie nagrywać ten, wrzucać odcinek codziennie nagrywać fajnie gitara, ale ten, no po prostu nie mogłem. Po prostu nie mogłem. Tyle, koniec, kropka. No. Nie mogłem. A chciałem, naprawdę chciałem. Usiadłem. Ja sobie ten dzisiaj miałem zrobić tak, że tak mi takie życie nie jest fajne i chciałem się odprężyć i ten, zagrać sobie w No Man's Sky. W sumie mógłbym nagrać No Man's Sky, ale to jest kolejna seria, którą bym musiał pocieszać. Jednak zrobię w ten sposób. Op. No, kolejna serią, którą bym musiał pocieszać, a mnie to się nie widzi dwie serie utrzymywać, myśleć o nich, co zrobić w jednym odcinku. Ja chcę sobie po planetach poskakać, nie wiem. Może bym nagrał coś właśnie ten, jak skaczę po planetach i może bablał coś w tle, jakieś nagranie, coś dodał, żeby to było, ale jednak nie mam pomysłu. W sumie mam dosyć sporo pomysłów, ale żaden z tych pomysłów nie jest taki praktyczny. Tak chcę siedzieć i tylko mówić, o, ta osoba jest hipokrytą, a ta osoba daje się. I tylko mówić o tych osobach w trzeciej osobie i po prostu mówić, jakie życie jest. No i po prostu nie ma sensu właśnie o takich rzeczach gadać i No, szkoda życia. Życie jest po to, żeby żyć. To jak nazwa wnioskuje. Nazwa... Coś tam, coś tam. Nie słuchajcie mnie, pijany jestem. <laughs> No, plantacja ziemniorków. Pyk, perfekto. No i teraz mam taką ładną, wolną plantację tych ziemniorków, taką estetyczną, bo to ja jestem już samostabilny. Wszystko w życiu już jestem hipkiem w Minecrafcie, który po prostu jest samo. Mogę żyć. Po prostu mogę żyć. Bailando, bailando. No, to dlatego w dużej farmie nie potrzebuję, a nawet jakbym... Nie potrzebuję dużej farmy, po prostu pójdę, zetnę drzewo, sprzedam drzewo do wieśniaka i za patyk dostanę emeralda i za emeralda dostaję pożywienie. I dlatego taka... Tu jest właśnie tylko na właśnie tak estetycznie. Tutaj więcej trawki potrzebuję, tak żeby mi rosła. Halo? Co tam? Co tam? Patrzysz się przez okno? Co widzisz? No, drzewo. No, popatrzyłeś się i poszedł. No, wystarczy. Ile można drzewo się patrzeć? Lepsze rzeczy są do patrzenia. Na przykład kotki. Kotki są zawsze fajne. No. To tu by się tak szło do przodu, do przodu. I po tej stronie są te plantacje. A plantację drzew jeszcze potrzebuję taką naturalną. O, to tu będzie ten... Tu będą... Nie, ja potrzebuję te... Sobie myślę, że sobie tu postawię płotek. O, nie, ja potrzebuję stodołę i to wszystko. A tu mam taki fajny domek i żeby koło takiego modernistycznego domu postawić stodołę, to chyba nie pasuje, <laughs> chyba. <laughs> Tak mi się wydaje, że chyba nie pasuje takie rzeczy. A na przykład tutaj sobie wstawię, to tu bym sobie zrobił wejście. A to wejście bym na przykład zrobił do... Widzę cię. Widzę cię. I to jest wojna. Wojna, w której wygra tylko jeden z nas. Pał, pał, pał. Nie ma. Jak skaczecie, to oni nie mogą w ciebie wycelować i wtedy celują w złą stronę i wtedy umierają, bo mają zeza. Tak. Także jak ich zabijacie, to skaczcie. No, co tam? Kopiuj wklej.
Właśnie, te ziemniorki chciałem schować. Oj, pszenicy nie zaplantowałem. Ty, zapomniałem pszenicę zaplantować. To z drugiej strony się zrobi plantację taką wybitną, taką o! Wybitną plantację tych pszenicy. Będzie ładnie, ślicznie. Tego Badomena to ja sobie to wykorzystam. Słuchać kolejnego, co on tu robi? Halo, proszę. Proszę podać mi dokument osobisty. Kim pan jest? Ty, ale debil. W pułapkę. Co ty kurą jesteś? Nie jesteś kurą. Ko, ko, ko. Ko, ko, ko. Ty, koniec już? Nie ma ich tam? Może tu jest jeden? Halo? Nie ma? To są moje krowy, one są schowane, bo one są legalne, tylko że są legalne. Dlatego są schowane. Jajuszko. No. Ty, coś mi wypadło. Piercing. No i po co mi to, jak ja tego nie będę używał, nie lubię tego w ogóle. Ty, one już mi urosły. Marchewki, tyle marchewek, o Boże. O Boże, tyle marchewek. Wszystkie moje. Dobra. O, i chciałem sobie zrobić fontannę, z której właśnie leciałoby mi z jednego na drugie, z drugiego na trzecie, z trzeciego na czwarte. I to by się tak fajnie rozlewało. I w sumie to nie byłby głupi pomysł, jak teraz o tym myślę. To tu by ten leciał taki, to coś źródełko bym zrobił i później by leciało, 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 leciało i później się rozpływało tak i ten, zrobiłbym ten, plantację tam. No bo to jest <gasps> Eureka. Tu już źródełko mam wody i tylko teraz, żeby się tak rozpłynęło tutaj w dół, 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 w dół i tutaj na plantację, żeby mi się wodniście zrobiło. Ty, ale faza. To teraz jest wszystko moje. Moje. No, teraz ta łopata będzie ta łopata 3000. Taka szybka, że wypala oczy w podniebieniu. Nie wiem, jak to ma działać, ale uwierzcie mi, działa. No i co teraz? Skończyłeś tyle? Nie płyniesz już dalej? Co to ma być? Jak to ma działać? Proszę powiedzieć, co to ma znaczyć? O. Ja muszę tego Badomena ten patrzeć, bo on może chyba wygasnąć, tak mi się wydaje. O. Ty, to ja potrzebuję teraz bruk i liście. Bruk i liście. Tak, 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 ja to tak ładnie zrobię. Ale dostałem wenę. Takiej weny od czasu nagrywania w 2014 nie miałem.
Nie wiem, nie jestem pewny, chyba żartuję, ale nie mogę poręczyć. Zrobimy kolejną skrzynkę. Dwie skrzynki to... Nikt nie musi być samotny i zrobimy przyjaciela. To będzie na spożywczak, a to będzie na materiały. O, tutaj ten. Sadzonki zrobimy tak, o, a to jabłuszka. Jabłuszka są zdrowe, jedzcie każde jabłuszko. Jabłuszko jest takie pyszne ogólnie, chciałem sobie jabłuszka zjeść. Kolejny jedzie. Ja właśnie sprawdzam na nagraniu, czy słychać i właśnie słychać, jak jeżdżą. O, i teraz jest taka ładna plantacja. Ona jest dosyć taka bardzo, bardzo, bardzo nawet zbyt prosta, ale no cóż. Tutaj tego craftinga wezmę, bo zarosło już od razu, fajnie. I tutaj chyba walnę. Proszę nie podchodzić. Mam płotki. Aha, nie dosięgniesz mnie. Mam lampę. <laughs> A ty nie masz lampy. A ty jesteś głupi. Dobra. Giniesz. Kolejny. Masz przyjaciela. Widzisz, każdy potrzebuje przyjaciela. Dobra. O, to teraz idziemy spać, bo ja naprawdę nie chcę mieć napadu serca. Zawału. Ataku serca, właśnie o to mi chodziło. Brakło mi słów. Dobra. Ale te odcinki fajnie chodzą, że naprawdę jest po prostu fajnie. To będzie na miniaturkę, tak mi się wydaje. Taki, o, jestem słońcem. Mam słońce na czole. Dobra. Ej, co ty robisz? O, widzisz, ten kolejny też ma przyjaciel. Ale ten odcinek nazywa się Przyjaciel i mam to zapamiętać. Jak ten odcinek nie nazywa się Przyjaciel, to jestem bananem. Dobra. To dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.